Hahaha! <laughs> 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 yes. Hahaha! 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 ale trzeba szybko wyjaśnić co tu się dzieje spójrzcie na ten bałagan myślisz że on może mieć z tym coś wspólnego na pewno uciekajmy stąd prędko o nie skuter pomieści tylko dwie osoby to nic wy uciekajcie a ja się policzę z tym dinozaurem zjadał moich przyjaciół! Dziękuję, panie motylu. Och, a przy okazji, podobają mi się pana piękne, kolorowe skrzydła. Dobrze, że jesteś! Tak się o ciebie martwiłyśmy! Nic mi nie jest, ale to nie koniec naszych kłopotów z dinozaurem. Co robimy? Jeśli ten potwór nadal będzie się tu kręcił, już nigdy nie skorzystamy z basenu! Może spróbujemy go jakoś odstraszyć? Odstraszyć? Przecież widziałaś, jaki jest ogromny! Jesteśmy o wiele za małe, żeby pokonać dinozaura! Szani, to jest to. Szani, Maxi, przemiana! Okej, okay, jesteście gotowe? Tak! Strzęsie się, dinozaurze! Hej, gdzie on jest? Może już go wystraszyłyśmy? To nie jest żaden dinozaur, to tylko Greg. Kto to jest Greg? Kameleon mojego brata. Dlaczego próbował nas zjeść? <laughs> Wcale nie chciał nas zjeść. Polował na nasze soki owocowe. W takim razie możemy wrócić do basenu i dalej się relaksować? Tak, ale najpierw chyba odniosę Grega do pokoju piersa. Inaczej wypije nam cały sok. Nie potrzebuje, żeby rozwinąć skrzydła. Hurra! Uwielbiam wakacje! Wybierzmy się nad morze! Nie, zaraz! Lepiej chodźmy poleżeć przy basenie. Oh, jazda na nartach też może być przyjemna! Sama nie wiem dziewczyny. Może lepiej, żebym poćwiczyła. Nie żartuj! Przecież wiemy, że śpiewasz jak prawdziwa gwiazda. E, zaraz, skąd wiecie? Przecież nigdy nie słyszałyście, jak śpiewam, prawda? Prawda? Yy, Przed wczoraj ja i Poli zmniejszyłyśmy się i przez chwilę słuchałyśmy, jak ćwiczysz śpiew. Co takiego? <laughs> Wybacz, Shani. po prostu bardzo chciałyśmy usłyszeć, jak śpiewasz A teraz chodźcie! Czas na trochę zabawy i odpoczynku Mini moc! Gotowe! Zbudowałyśmy fantastyczny zamek z piasku Fajna zabawa, ale ja nadal denerwuję się przed dzisiejszym występem może przyda nam się trochę ochłody na stoku narciarskim? Tu i tak zrobiło się za gorąco. O, nie zdążyłam się jeszcze dokładnie opalić. Fantastyczny bałwan. Dzięki. Mam zamiar zaprojektować mu jakiś odlotowy strój. Lepiej się czujesz, szani? Troszeczkę, ale cały czas myślę o tym, że będę występować przed tyloma widzami. A jeśli zaczną się ze mnie śmiać, wtedy będą mieli do czynienia z nami. Chodźmy! Wiem, gdzie możemy się naprawdę zrelaksować. Prawda, że tu jest wspaniale? Nie ma nic lepszego niż pływanie w basenie na dmuchańcach. Jak tu cicho i spokojnie. Uwaga, skoczę! Poli, miałyśmy się relaksować. Nic się nie stało. Chyba zaczynam się trochę rozluźniać. To cudownie! Jej! Spójrzcie, która godzina. Musimy się pośpieszyć, inaczej spóźnimy się na występ. Nie jest dobrze, Poli. Znowu się stresuję. Chyba nie dam rady wystąpić. Spokojnie, Szani. Na pewno świetnie ci pójdzie. No dobra, jestem gotowa. Wychodzimy na scenę, czy nie? My? Ale wy przecież nie występujesz? Właśnie, że tak! Będziemy twoim uroczym chórkiem. Chyba nie sądziłaś, że pozwolimy ci samej stanąć na scenie. Och, dziękuję! Jesteście najlepszymi przyjaciółkami na świecie! Panie i panowie, powitajmy na scenie Szanie i The Pocket. śni? Kto by pomyślał, że sprzątanie może być takie przyjemne? Na pewno jest coś jeszcze, co mogłabym zrobić. Hej, widzę, że przydałoby się wyszorować akwarium. Mini-moc! Okej, okay, teraz! Zamienię łódź podwodną w wielką gąbkę! Lila i Szani wkrótce się przekonają, jaki panuje u mnie porządek. Mój pokój chyba jeszcze nigdy nie wyglądał tak nieskazitelnie. Nie widzę tu ani jednego pyłka! Brzoskwinko! Nie! O, co ja teraz zrobię? Nie zdążę zmyć tych błotnistych śladów łap do przyjścia szani i lili. Chyba że. Minimoc znowu mnie uratowała! Uf, to sprzątanie mnie wykończyło. Ale mam jeszcze chwilę czasu, żeby schłodzić się w basenie, zanim zjawią się Szani i Lila. Mini moc! Skok na bombę! Poli, przyszły twoje przyjaciółki. Ups, w takim razie